Halo, halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek. W dzisiejszym filmie będziemy oglądać najgłupsze czerwone kartki piłkarzy w historii piłki nożnej. Jest to coś, co już kiedyś robiłem, to Wam się spodobało, więc robię drugi odcinek. No i czas zareagować na to, co tutaj się będzie działo na boisku. Zanim do tego przejdziemy, zostawiajcie łapy w górę, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Jeśli wbijecie 3000 łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek z takich reakcji na boiskowe zachowania piłkarzy, może jakieś fajne gole. Piszcie swoje propozycje w komentarzu, co mam nagrać. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Najlepiej to kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. A teraz przechodzimy do czerwonych kartek. Okej, to jest jakaś dyskusja. Co tutaj się dzieje? No nie. Zaczynamy od kolesia, który moim zdaniem... No turbo Dlaczego on kopnął piłką w kierunku, gdzie stało 10 osób? To było tak pewne, że w kogoś trafi. No jeszcze trafił akurat przeciwnika, więc dostał czerwoną kartkę. Gratulacje dla niego w komentarzach. Mamy gola, okej. Padł go. No dobra. Chłop dostał po prostu na wątrobę. Został znokautowany przez bramkarza. Bramkarz stracił gola, a jego drużyna straciła też zawodnika. Podwójna strata. Wciepka w pole karne, jakaś tutaj sytuacja podbramkowa, gol, zawodnik strzela brameczkę. Jest to sytuacja, którą kojarzę, ponieważ już to było chyba w poprzedniej części, przepraszam, że to jest tutaj, ja tego nie ustawiałem. I gościu zakłada spodenki na głowę i w konsekwencji tego dostanie no, czerwoną kartkę. No, takich rzeczy się nie robi. Jak się koszulkę zdejmuje, jest żółta, jak się zdejmuje spodenki, najwidoczniej jest czerwona. Nie, jest to druga żółta kartka, czyli za spodenki też jest żółta. Nie ściągajcie spodenek, jak macie już na koncie żółtą kartkę, błagam Was. Co tutaj się dzieje? Jakoś się kłócą. Czemu on zaatakował sędziego? Co jest grane? Czy to na pewno jest profesjonalny futbol? Nie wygląda to na profesjonalny futbol. Nie widziałem czerwonej kartki, ale z racji tego, że goni go jeden piłkarz i trzech trenerów, jeden gościu od wody, dwóch kolesi od ręczników, to no dosyć dziwna sytuacja. Dobra, chyba mamy kolejną walkę wieczoru na Fame MMA. No, bramkarz się trochę zakleił, że tak powiem. Jak on się nie zorientował, że zawodnik jest za jego plecami, sfaulował zawodnika i no oczywiście jest to czerwona kartka, rzut karny i bramkarz, o nie, co tutaj się wydarzyło? No tak, złapałeś go za fraki i ściągnąłeś do ziemi, czerwona. Zagranie w pole karne, Fabregas przyjmuje piłkę, oddaje strzał i sędzia pokazuje czerwoną kartkę, tylko nie do końca rozumiem, co tutaj się wydarzyło. On przyjął piłkę, Van Persie wybiegł, przyjął piłkę, oddał strzał. No nie rozumiem tej sytuacji. Okej, sędzia tutaj był sfaulowany, ale on jeszcze kopnął zawodnika, tak się nie robi. On powinien sam sobie pokazać czerwoną kartkę, nie? Ale zostałem sfaulowany, dobra, jeszcze sprzedam zawodnikowi kopa i dam mu czerwoną, a co? To Liga Francuska, witajmy. Oho, mamy CR7.
Bardzo znana sytuacja, nawet oglądałem ten mecz na żywo. Oczywiście Cristiano no, nie wytrzymał tej presji, poniosły go trochę emocje, przez co sprzedał główkę z dyni innemu zawodnikowi. Dodatkowo jeszcze tam jakieś kartki poleciały też dla innych zawodników. On dostał czerwoną, zawinął do szatni. O, jest mój ulubieniec, Zlatan Ibrahimowicz. Jak widzimy, nie daje się deptać. No, krótko, nie? W łeb, upada, symulacja. Udaje, że to on został sfaulowany. Oczywiście poważnie czerwona kartka dla Ibrahimowicza, no i zawinął do bazy. No, kolejny bramkarz, którego troszeczkę emocje poniosły. Złapał piłkę i no nie wiem, miał ochotę po prostu kopnąć przeciwnika no w tyłek, no. Mamy znowu Neymarito. No taka sytuacja dosyć kontrowersyjna, no bo był wcześniej faulowany przez zawodnika innej drużyny, sędzia nie odgwizdał faulu. No oczywiście witamy w lidze francuskiej. Sędziowie to trochę tam stan umysłu, tak jak w Hiszpanii. No, był sfaulowany tutaj, sędzia nie zagwizdał, Neymar dalej walczył o piłkę, zawodnik go troszeczkę popchnął, no i wiadomo, taka no dalej walka. No i chyba zresztą słuszna decyzja, no dał dwóm zawodnikom żółtą kartkę, oni mieli już po żółtej, w konsekwencji czerwona i do bazy. No dziwna sytuacja. Nie, to się nie dzieje. Jak puścisz bełta, dostaniesz czerwoną. Tutaj dostał akurat sędzia. Co tutaj się dzieje? Jakaś przepychanka. To jest mecz chyba Portugalii. Tak, to jest Portugalia, ale Guedes tutaj widzę, Mano. No, zawodnik sobie stwierdził, a co, pokazujesz czerwoną kartkę mojemu koledze, zabiorę ci kartkę, nie ma kartek. No i króciutko, też dostał czerwoną. Nie wiem, co on sobie pomyślał. On jak już wyrwał tą kartkę, to dopiero pewnie zaczął myśleć. Mamy znowu Van Persiego. Nie, no tutaj to słuszna czerwona. W ogóle on nie był zainteresowany piłką, nogę cofnął, nie zdeptał go, ale wleciał mu z łokcia. Wleciał mu z łokcia tak samo jak właśnie Song. Był piłkarz FC Barcelony. No nie wiem, co on chciał zrobić Mandżukiciowi, ale na pewno nie chciał mu odebrać piłki. O nie, to jest tak zwany wielbłąd bramkarza. To nie jest błąd, to jest wielbłąd, widzowie. <laughs> No poślizgnął się za polem karnym, ratował się rękoma, żeby złapać piłkę, żeby bramki nie stracić. No i oczywiście czerwona kartka. Jezus, no nie, no nie można takich rzeczy robić. Jeszcze on tutaj tłumaczy, przez przypadek mi noga się wymsknęła i przejechałem mu korkami po plecach. No oczywiście, nic nie było, nie? Oho. Oliver Kahn. Czerwona kartka, strzelił gola, piąskując piłkę. Oczywiście jest to bramkarz, więc mógł użyć rąk, tylko nie w tym polu karnym. Gratulacje.
Okej. Dostał żółtą. Aha, fajnie. Sędzia stwierdził, dobra, jak chcesz mnie straszyć kopnięciem, to strasz mnie, druga żółta, czerwona do bazy. Tą sytuację widzieliśmy na poprzednim filmie. Nie wiem, co on chciał zrobić, ten zawodnik RB Lipska, ale na pewno nie chciał podawać piłki, no bo kopnął z Karola prosto w brzuch bramkarza. No dobra, to jest sytuacja, w której on nie powinien dostać czerwonej kartki. On przez przypadek wytrącił tą kartkę sędziemu. Tak machnął sobie ręką, no i kartka wypadła. Dosyć dziwna sytuacja. Kontrowersyjna. Liga Francuska, nie przejmujcie się. Bramkarz Adrian. Pozdrawiamy Adriana. Co on tutaj wykminił? Nie wiem, co on chciał zrobić, no ale czerwona kartka, no zagranie piłki ręką za polem karnym. Teraz sytuacja z Ronaldinho, dostaje czerwoną kartkę, oczywiście przez przypadek, bo <laughs> sędziemu się pomyliły kartki, ale Ronaldinho, jak to Ronaldinho, z uśmiechem na twarzy przyjął całą sytuację, sędzia, sorry, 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 miała być żółta, trzymaj żółtą jednak. Oho, kolejny odważny, który pokazuje kartki sędziemu. Skończyło się tak w każdej poprzedniej sytuacji, czyli do szatni. W pożądalu. Jest faul, jest czerwona. Dobra, tutaj jest bardziej reakcja na czerwoną kartkę. Sędzia też oddaje, a co tam będzie się pierdzielić? Od razu się bijemy. Ten jak w ogóle zareagował na tą kartkę, a co? Kopnę go jeszcze w łydki. W komentarzu napiszcie, która czerwona kartka waszym zdaniem była tą najgłupszą. Ogólnie wszystkie są głupie, no bo takie rzeczy nie powinno się robić na boisku. Moim faworytem jest i tak dalej ziomek, który lata na boisku z gaciami na głowie. No to nie jest zbyt mądre zachowanie. Zostawiajcie łapę w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. 3000 i nagrywam kolejną taką reakcję. Subskrybujcie kanał, klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Zapraszam też Was na mojego TikToka. Moja nazwa to @qesek_podłoga. Macie tutaj zresztą gdzieś moją nazwę. Zaobserwujcie mój profil, to zaraz tam wbijemy 100 tysięcy obserwujących. Tam też pojawiają się śmieszne filmiki z piłki nożnej. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siemano!